budynku, a tu się okazuje, że i tak musimy wychodzić. Oby załatwić to jak najprędzej.
Co jest?
Świetnie. Pospiesz się albo walcz. Decyduj.
Co to kurwa jest?
Chciałbym to wiedzieć. A kurde, to jest... Wow, to jest Banshee. Mówiłem wcześniej o tych filmach od twórców z cyklu Dying to Know. Też prezentowali różnych zarażonych i w tym m.in. Banshee, właśnie taki mocno zwinny, szybki okaz. Niektórzy wrogowie używają silnych ataków, które zadają spore obrażenia i mogą cię powalić. Tuż przed wykonaniem silnego ataku pasek zdrowia wroga zaczyna świecić na czerwono. Wykonaj unik, by nie dać się trafić. Aby wykonać unik, wciśnij R1, poruszając się do tyłu lub w bok. Dobra, tylko że jest ich tutaj więcej. Jezu, kurde. Dawać ją. Oni też tutaj będą przeszkadzać. Wow, wow, wow. Ta broń jest dość wolna, ale w sumie na tą grupkę tutaj nie najgorszy pomysł. Dobra, muszę uważać, bo wytrzymałość nie jest nieograniczona. Dobra, Banshee padła. Teraz wy. Tak jest. Jeszcze muszę wyczuć te odległości, żeby atakować z takiej właśnie odległości, z takiego dystansu, aby nic mi nie zrobili. Dobrze. Może jeszcze jakaś zmiana, co? Na inną broń.
Było blisko.
Masakra. No ale nie od każdego zarażonego jestem w stanie coś zebrać, niestety. Buty wyjściowe, trofeum zarażonego. A to rzućmy okiem w takim razie.